Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Saladkutwa i z góry przepraszam za moją zjebaną fryzurę, ale to jest właśnie Anno Online. Zobaczcie, jak już w sumie ja się to strasznie wciągnąłem. <laughs> Całą noc miałem się uczyć do kolosa z elektrotechniki i się oczywiście nie uczyłem do tego kolosa, tylko nakurwiałem w nocy w Anno Online, nie? Ja pierniczę, a jestem głupi. No ale zobaczcie, co się dzieje w ogóle, jaka to jest zmiana względem poprzedniego odcinka. Bardzo, bardzo duża. W ogóle odkryłem nowe tereny itp. I już strasznie rozbudowałem swoją wioskę, jak możecie zobaczyć, mam 632 mieszczan. To jest już całkiem sporo. A, i tu miałem coś postawić, pamiętam. Ale dobra. Najpierw tutaj mamy taką szybciutką misję. Kliknij budynek, warsztat cieśli i dobra. Na pewno mamy 4 domostwa, no więc się to rozbudowa. 2000 zł to zawsze spoko. Coś tam cieśli. Gdzieś to będzie. Warsztat cieśli jest. Proszę bardzo. Chyba że tu chodzi o... Nie tyle o mieszczan. No nie, jest wszystko ok, dobra. Odwiedzenie tego Boże, zamku. Statku zawsze daje sporo. No i tak. Patrzcie, tutaj jest problem, widzę. Związany ze składnicą, której nie ma. Gdzieś tu w pobliżu brakuje składnicy. Dobra, zaraz wybudujemy jakąś fajną w pobliżu. Ta nam mało da. Zabierze jedno drzewo. Ta nie zabierze na przykład już żadnego drzewa, więc ta jest lepsza przez to. Ta składnica. Ok, tutaj możemy sobie wziąć. 40, o Boże, 82 diamenty. Jezu, jestem zmęczony strasznie. Magazyn prowiantu. Dobra, zbudujmy sobie magazyn prowiantu. Magazyn prowiantu. Nie ma chyba większego znaczenia, gdzie on będzie. A tu jest dużo wolnego miejsca, które i tak się marnuje. Dobra. Weźmiemy sobie nagrodę. Smażona ryba. O. Jak to zdobyć? Może tu się przerabia. Tak jest. Smażona ryba.
Wyprodukujmy 30 smażonych rybek. Tak. Dobra, zobaczmy dalej, co my tu mamy. A, smażona. Kantor bankowy. Dobra, proszę bardzo. Kantor bankowy. Czy to jest jakaś atrakcja? No zobaczmy, co to daje. Nie jest to żadna atrakcja. Tu się chyba nie bardzo opłaca. A chociaż w sumie gdzieś to być musi. No niech będzie tu. To jest takie nowe osiedle, totalnie nowe. Wow, ależ nagroda potężna. Dobra, i co jeszcze tutaj mamy? Awansuj więcej domostw. Tak. Plus smażona rybka. No dobra, także to by było chyba tyle w tej kwestii. Tutaj możemy, znaczy możemy, musimy wybudować coś. Tawernę. O, w tym miejscu właśnie tawerna jest mi potrzebna. Ale do tego brakuje mi niestety hajsu trochę, tak? Jak widzicie. Tutaj. Nie wiem, czemu nagle takie przychody się zrobiły. Ach, pewnie przez te dwa budynki, co postawiłem. No, kantor trochę kosztuje. Macie rację. Dobra, a tutaj z kolei na razie koszta są zerowe, to nie wiem, co się zmieniło. Ale dobra, weźmiemy sobie na szczęście, właśnie mamy coś takiego. I to się przydaje. Ja często z tego korzystam. <laughs> Taki już jestem. Nie chcę mi się czekać nigdy na to. To plus 10 drewna to na razie zostawimy, bo mi się chyba nie przyda chwilowo. I postawimy to tutaj. To będzie spory buff. Zobaczcie, ilu mieszkańców aż przybędzie. Wow! Potężna ilość. Dobra. Mamy ich już 665. 665 mieszczan. Dobra, można pewnie byłoby nawet coś tutaj zupgrade'ować. Zobaczmy, czego nam tu brakuje. Wiary. Czyli potrzebujemy kościoła w tym rejonie. Kościół niestety chyba jest za drogi. A nie, nie jest za drogi. To idealnie. Obrócimy. Mieści się? O, i tu się nie zmieści. Walnijmy tutaj. Może w tą stronę? Kurde, czemu on taki wielki jest?
Fuck, jakbym wszystko przesunął o jedno pole, to by było zajebiście. No trudno. Będę musiał z tym żyć teraz. Ale tu się bardziej chyba opłaca. Da mi 22, tu też 22 dałoby. A tutaj mi jeszcze taki obszar większy mimo wszystko, nie? Dobra, postawimy tutaj. Boże, tak bardzo zjebałem. <laughs> Ja pierniczę. Zbóżmy ten budynek, postawmy jeszcze raz. Ja pierniczę. O. No i teraz zadziałało. Teraz dodaliśmy do naszych domostw troszeczkę ludu. Tu brakuje jeszcze studni. Powinno się udać. To jest dosyć tanie, tak. To jest dosyć tanie. I walniemy sobie tutaj studnię. Proszę bardzo, oto studnia. I jeszcze warsztat cieśli jest mi potrzebny w tej okolicy. No, ale chwilowo mnie na niego nie stać. <laughs> Z kolei. Dobra. No i zobaczcie, to już praktycznie wszystko zrobiłem, co mogę zrobić na chwilę obecną. Możemy jeszcze pozbierać tutaj troszeczkę śmieci. Nie wiem, jak ja mogę w tą grę tak maniaczyć, to jest naprawdę chore. <laughs> Tak wam powiem w skrócie. No i zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy. Na pewno coś się ciekawego znajdzie. Jeden. Jakiś tam kryształ, jakiś tam szafir, nie wiem co to w sumie. Mam potężną produkcję drewna. Wynosi... O, 12 drewna? Coś jest nie tak. To chyba niemożliwe. Nie no, produkcji drewna mam na poziomie ponad 300, chyba 380. To jest większa niż maksymalna w każdym razie, nie? Bo wątpię, że coś mi tyle wykorzystuje drewno, bo chyba nie mam takich wykorzystujących drewno w ogóle. Się przynajmniej wydaje. Przedmiotów. No tutaj chleb to jest towar luksusowy u mnie. Dosyć.
I patrzcie, tu jeszcze nasz mieszczan mówi, że mu czegoś brakuje. Napoju mu brakuje. I jedzonka mu brakuje. Tu chleba jest za mało. Zobaczcie, chleba jest za mało w naszej wiosce. Tutaj w młynie jest strasznie ciężko. Piekarnia już sobie radzi. Ale młyn tak średnio. A tutaj zobaczcie, mamy farmy, nawet dwie farmy. A one tak powoli to wszystko produkują. To się strasznie ten młyn z piekarnią marnuje mimo wszystko. Tak mi się przynajmniej wydaje. Chyba że zrobić jeszcze jedno pole takie pod uprawę. W sumie można by było. Tylko gdzie? Tego jeszcze nie wiem. Ale na pewno znajdę takie miejsce. O, są śmieci. Pozbieramy, pozbieramy. Nie wiem, ja tu bym chętnie wyczekał sobie na przykład właśnie po to, aby kupić, bardziej postawić warsztat cieśli. Będzie kosztowało 3, no a daje w sumie, nie wiem, czy to się opłaca. Bo to daje mi tylko więcej ziomków, ale tutaj jeszcze kwestia zaopatrzenia ich w jedzenie. Zobaczcie, tutaj jest no dużo z napojami problemu. Nie wystarczy nam cydru jakiegoś. A to są drogie rzeczy. I gdzieś to mamy. Się produkuje cydr. Powoli, powoli się produkuje. Tam gdzieś mamy jabłonie. Uprawa jabłoni. Tutaj powoli bardzo. Jeżeli to jest... No, czekajcie. Cydr. No tutaj mamy ten cydr na 40%. To nie za dużo bym powiedział. Może mi się nawet by opłacało zrobić jeszcze jedną uprawę jabłoni. Na pewno by się opłacało. A ile tam trzeba mieć w sumie? 4 pola. 4 na 4 mam. Ciekawe w sumie gdzie jest te czwarte. Ja tu widzę raz. A, bo one są takie malutkie, zapomniałem. No dobra. Zrobimy to tutaj gdzieś, nie? Bo tu i tak nic nie ma. Czyli nie, nie bardzo się opłaca coś stawiać, jakieś budowle. No to potem zrobimy, <laughs> bo na razie mnie na to nie stać. 32 tysiące golda. Troszeczkę za dużo, bym powiedział. Wszystko jest na full. Chlebek jest, no cydru troszeczkę nawet lepiej.
Tu jeszcze weźmy sobie. Tutaj. O, już są 3000, to idealnie. Coś mieliśmy kupić. Postawić. O, już wiem. Warsztat cieśli. 16 ziomków nam doda. Tu 14, tak? Tu zabierze troszeczkę. No to postawmy tu, gdzie do 16. Chociaż nie, w tym miejscu będzie bardziej przyszłościowo. Tak mi się wydaje. No nie znikaj, proszę cię. Jeszcze raz. Dobra. Jeszcze tylko taki myk. O. Dobra. I są nowi mieszkańcy. Dobra. Także ja w tym momencie mogę się już z wami pożegnać. Tak mi się przynajmniej wydaje. To chyba większość rzeczy już zrobiliśmy. Dzisiaj, znaczy w tym odcinku. Niewiele tu mogę jeszcze zrobić. Oczywiście przypominam o tym, że możecie zawsze sobie zagrać w tą grę. Reflinka znajdziecie w opisie filmu. No cóż, no ja sobie mogę tu pozbierać troszeczkę expa. Nie wiem, co daje tutaj level wprawdzie, ale mam poziom coraz wyższy. Już 9, końcówka. Tutaj zobaczcie, jak wspaniale wszystko rośnie. Mieszkańcy są pionierzy. Idą w siłę, rosną w siłę. Moje domostwa również. Także wszystko pięknie prosperuje. Boże, jaki przyrost. 101 na godzinę. To jest bardzo dużo. 101 tysięcy. Chyba. Tak mi się wydaje. Bo nie wiem w sumie, co to znaczy 101. Nie zauważyłem jakiejś magicznej siły słowa 101, czy cokolwiek to jest. O, mamy rybkę. Wow, dostałem nagrodę. Ej, to mogę nawet coś zrobić teraz. W sumie sobie coś zupgrade'ujmy. Jakieś domostwo, które dobrze sobie radzi oczywiście. To sobie wspaniale radzi.
No, jeszcze da się pociągnąć troszeczkę, dając więcej jabłoni, tak? Przydałoby się też z chlebem coś poprawić, bo na razie to rybek to mamy pod dostatkiem. Zobaczcie, ile tu jest. Raz, dwa, trzy, cztery. 5 chat rybaka, także tutaj jest sporo, sporo, sporo. Moim zdaniem. Sporo rybek. <laughs> Także ryby chyba wystarczą. Mam nową misję jakąś. Użyj usmażona ryba ze swojego ekwipunku. Ekwipunek. Usmażona ryba. Pewnie w ten sposób można zwiększyć produkcję. To na uprawie jabłoni weźmiemy. Weźmy nagrodę. 200 do produkcji w warsztacie na 30 minut. Wow! O, O, P, U. Dobra, jeszcze weźmiemy sobie tutaj stateczek, klikniemy. Dodawanie znajomych, tak? Tutaj dostałem jakiś Nordburg. Nagroda za Nordburga. Yeah. Tu jeszcze jedna misja. Odwiedź jego wyspę. Dobra, no spoko. Ma 60 poziom, to pewnie jest kozacka. Odwiedź. Zobaczmy, co będzie się działo. What the fuck? O lol. No potężna, potężna. Muszę przyznać, że potężna. Potężna wyspa. Chata smolarza jakaś, widzę, że tutaj się dzieje. Sporo. Pasieka, składownia, odlewnia, odlewnia. W sumie to może czegoś nauczyć, prawda? Mam mu dodać premię do produkcji? W jaki sposób? Pewnie z ekwipunku, ale...
Dobra, damy mu. W odlewni na przykład. I weźmiemy naszą nagrodę. Dobra, wróćmy na swoją wyspę, jakkolwiek to zrobić. Powrót do domu. Dobra. Wow. Ależ wyczesane to było. Dobra. To się z wami pożegnam, także do zobaczenia, na razie, cześć i do następnego.